Policja nas śledzi i jak pocałowałem swojego kumpla, to nagle jesteśmy jednak zatrzymywani, tak? A, przepraszam, a jakbyśmy tego nie zrobili... <laughs> No, ja, ja dostałem z One Way'a, ja dostałem z One Way'a. Widzowie, jakie jest motto, ała, jakie jest motto Kamila Ewrona? Dzień bez zrujnowania komuś życia, dniem straconym. Nie, słuchaj, po... jeszcze się rozłączył, jeszcze się rozłączył. A! Szczerze?
I to jak?
Wiesz, co by można było powiedzieć?
Co?
Gówno.
Zjedz równo.
Nie, jednego tylko sobie otworzyłem, żeby zobaczyć, co mi wypadło. Mi I D znowu wypadła.
Aha.
Co?
W sensie trzydziestolatka, czy w jakim sensie? No i właśnie spierdka, gratuluję. Mamy po finale.
Nie.
Mamy po finale.
Tak timingowo?
Nie.
No to wejdź na radio.
Ja pierdolę, ale bym od Briana. No nie przekopiowuję się z kur... dodatki, ale bym zajebał człowieku S M S-em. Holy shit, ale bym zrobił od Jana. Podaj mi swój numer.
Dobra, słyszymy się?
Podaj mi swój numer, numer podaj.
sto dwadzieścia osiem.
sto dwadzieścia osiem, jasne kur... już dzwonię. Brak numeru. Numer telefonu, kurwa, no! Numer buta se kurwa sprawdzę, are you dumb? Wojna ekipowa! No w sumie, w sumie Dobra, i teraz tak.
z tymi pomidorami.
Labo. Już nic! Niech mi faza zejdzie i na czystym otworzymy. Człowieku, to jest już tyle kur... ori, że jest już... Co jest kur...
Wyższy poziom przekmin, naprawdę.
Narko narkotykowy don.
Ty, a wy to widzieliście? Ja już mam zwidy, kurwa. Chodzę.
Ja mam problem.
Leży jeden, leży drugi.
Mocno dach dostał, mocno dach dostał, bardzo mocno dach dostał.
Leży jeden.
Leży jeszcze od podłogi.
Ja pier...
O kurwa, jaka gwiazda! Ja... Bracie, kurwa, jestem jakbyś na mnie dmuchnął teraz to leży, a to kurwa lokalny bohater.
Jeden, jeden, basen, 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 basen.
O kurwa, ma dach, on ma dach, dół pillboxa. Dół pillboxa dach.
Dół pillboxa dach mamy. Pillboxa dach mamy.
Hirejem, hirejem.
A!
Idzie, idzie, idzie.
Nie, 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 o ty kurwa, widziałeś to?
Dawaj mnie jeszcze.
Teraz nie będziemy mieli opon. A może będziemy? Tak, kurwa, Bogu! O kur...
Ma, macie psy?
Mają na sobą.
Gregory Montana. Witam serdecznie. Tutaj porywacze.
Słucham?
Nie mów słucham, bo cię srucham, kurwa policyjna. Tutaj porywacze, porywacze tutaj, kurwa.
Jeszcze Patrzę z tej strony, dobrze, rozumiem.
Nowy gang.
Nie, dobra, to nie oni, to nie oni, to nie oni.
Na miejscu jestem strzelanina, kto zapłaci za dowód?
No to tam jacyś ludzie jeszcze. Turban widziałem.
Czekaj, kur... Daj.
Araby wróciły.
A Sawirku, a y, są tam ci palicaje?
No. Nie, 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 mafia.
Mafia, tylko mafia?
Mafia to mafia Tylko mafia, policja nie.
Dobra, wychodzę z pieniędzy.
I'm out, I'm out, I'm out.
Ej, ale jego głowę, to może być głowa, ale nadal przyczepiona do ciała.
I'm in.
Czyli po człowieka możemy.
A ja mam takie pytanie.
A, okej.
Ja mam takie pytanie, jak to jest, że jak dostajemy zlecenie, że mamy porwać kogoś żywego, to zawsze jest z tym problem. A jak mamy po polecenie, że trzeba porwać kogoś martwego, to nagle jest żywy.
Ktoś tu jest? Bo ktoś tu się zatrzymał.
Ja nie.
A, napierdają do mnie jacyś kowboje, co jest kurwa? Ty.
A leży.
Od sprzedaży w, w tym, w basenie.
Jeszcze raz ktoś powie, że ta ekipa jest biedna, że na nich krzyczę. Jeszcze raz ktoś powie, że oni męczą się, jak ich wyzywam. Jeszcze raz ktoś powie, że biedna ekipka, to im to wyślę.
Przeżyjmy z nim tak dzisiaj dzień. Przeżyjmy tak cały dzień z nim dzisiaj.
Cooldown na taser bez sensu, bo i tak jest dziesięć, lepiej immunity na taser. Ojej, to jest bardzo dobra rzecz. Bardzo mi się podobasz dzisiaj. V I P, jo, jo, jej. A kur... Nie wiem, jakiś masz nick widzu, już nie chce mi się, ale po... wyobraź sobie, że masz V I P a na dzisiaj. I zabierz sobie jutro o dziewiętnastej. Ok, dobra. Nic, a co u ciebie?
Co się Co się wydarzyło? Co się stało? Powiedz.
Nic. Dlaczego miało się coś wydarzyć?
Bo piszesz cześć, smile, stary, jakby co się stało?
Nie. Dla... A co ma się stać? Dobrze cię widzieć, Sven. Gdzie jest taki... Może zapro... Ja może bym tak nieśmiało zaproponował spotkanie z ekipą, może zbierzemy jakichś fajnych ludzi do samochodu i sobie fajnie spędzimy czas.
Chyba wszystko okej?
Tak, wszystko w porządku, dziękuję. A u ciebie? Cześć, Mendoza. Co u ciebie? Przepraszam, to też było zakrzywienie.
Dobra.
On zszedł, on zszedł chyba.
Dobra, już kurwa go!
O kurwa!
Halo? Słyszysz? No to kurwa Karpio faktycznie ogłuszył. Kenon. Hej, Kenon.
Erwinku, niegrzecznie jest budzić kogoś, kto śpi.
Chciałbyś Może dziś z nami pograć w G T A? Szykuje się super zabawa.
Nie,
Chcę się Speedo na trzy.
Dziękuję, Michael, że się zjawiłeś. Właśnie cię zapytałem.
Jezu, co ty, Lincoln, piszesz?
Wysyłam to wam wszystkim teraz. Tak.
Ty jesteś?
Nie, przepraszam, To, to, to jest Józef, Ja jestem Maria i to nasze dzieciątko Jezus, jak widać włosy ma po tacie na pleckach.
Jestem Józef.
Aha, super, cieszę się.
To zrobił, ja chciał to zrobić.
Dzień dobry, renifery.
Cześć, Mikołaju.
Dzień dobry.
Mikołaju.
Ja pierdolę.
T V N puszczasz?
Co to kurwa
Przybieżeli do Betlejem
pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój. Łupka Matka Święta, czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Święta cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta. Takie tango remix, ain't no way. Mhm. Ja wiem, o czym mówisz? A! O kurde, jaki jammer!